Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie kurczak w sosie paprykowym. Mam tutaj kilka kawałków podłudzia z kurczaka. Zobaczcie, o, coś takiego. I za chwileczkę Wam pokażę, jak fajnie zrobić i efektownie, żeby wyglądało na talerzu. I właśnie od tego zaczynamy. Nacinamy z dwóch stron kostkę, żeby ją delikatnie wyjąć. Ja Wam pokażę, w jaki sposób, bo nie wyjmujemy jej całkiem, tylko po prostu otworzymy. Fajnie będzie się prezentowało to na talerzu. Czynność bardzo prosta. Spójrzcie tylko, coś takiego robimy. I delikatnie dociskam. I mam taką jakby pałkę, którą za chwileczkę będziemy przyprawiać i obsmażać. I tak postępujemy z każdym kawałkiem kurczaka. Tak przygotowane kurczaki teraz musimy przyprawić. Przyprawiam solą i pieprzem. Oczywiście pieprz świeżo roztarty w moździerzu jest bardzo aromatyczny i bardzo pachnący. Więcej na tą chwilę przyprawiać nic nie będziemy. On i tak nabierze bardzo dużo różnych smaków, jak będziemy go za chwileczkę dusili w sosie. Dobra, teraz tak, rozgrzewam patelnię. Najlepiej znaleźć głębszą patelnię, bo to jest taka potrawa, jakby powiedzieć, jednogarnkowa. Patelnia niech się rozgrzewa, ja w tym czasie obtoczę moje kurczaki w mące. Chodzi o to, żeby one się szybciej zamknęły i wtedy będą bardziej soczyste, a sos będzie zawiesisty. Czynność bardzo prosta, ja sobie tą deskę przestawię i niech sobie leży w tej miseczce z mąką. I kolejny. Gotowe, kurczak przygotowany, ja idę umyć ręce. A patelnia niech się nagrzewa.
Czekamy chwilkę, niech się olej również nagrzeje i będziemy wkładali kurczaka. Kurczaki będę obsmażał na dwa razy, ponieważ mam sześć kawałków, a na patelnię wchodzi tylko cztery, ale to na razie. Później tak wszystko się zmieści, jak będziemy to dusić. Smażymy po trzy, maksymalnie cztery minuty z każdej strony. Chodzi o to, żeby on się bardzo dobrze zrumienił. Myślę, że mogę już odwrócić. Zobaczcie, jak się pięknie zrumienił. O to właśnie chodzi. Wygląda po prostu obłędnie w tej chwili. Obsmażonego kurczaka wyjmuję z patelni. Kurczak jest zrumieniony, ale on nie jest usmażony, on jest tylko zrumieniony. Zobaczcie. Fajnie to wygląda, prawda? I teraz tak. Patelnia już trochę przestygła, musiałem ją wyczyścić z tej spalonej mąki. Więc teraz pokroję trochę boczku w paskach. Myślę, że tyle wystarczy. Jeżeli uważamy, że ta potrawa będzie za tłusta z boczkiem, to pomijamy ten krok. Tu wszystko jest dozwolone. Ale uważam, że dodanie boczku do tego sosu po prostu wzbogaci nam bardzo fajnie smak. A więc obsmażamy. Wrzucam na chłodną patelnię. W tym czasie pokroję cebulę, pieczarki, posiekam czosnek. Cebulę mam czerwoną. Może być zwykła. Po prostu taką dorwałem i taką kroję. Kroję w kostkę. Pokroję pieczarki. Pieczarki kroję tylko na cztery części.
Pieczarek mam dwieście gramów. Jedna cebula, dwa ząbki czosnku, sto pięćdziesiąt gram boczku w paskach. Jak ktoś nie zapamiętał, składniki będą w opisie pod filmem. Jeszcze posiekam dwa ząbki czosnku. Nie musi być cienko siekany. Wystarczy go trochę o tak podziabać nożem. I tutaj mam jeszcze kilka czerwonych papryk, ale to są małe papryki. Ale damy je pod koniec. Boczek nam już się trochę zrumienił, jak widzicie, więc teraz mogę dodać pieczarki. Najpierw pieczarki, później cebulę. I nie wrzucam wszystkich naraz. Jeżeli tłuszczu będzie za mało, możemy troszeczkę dolać oleju, ale lejemy go po ściankach, żeby zanim spłynie, żeby zdążył się rozgrzać. Boczek, zobaczcie, robi się taki chrupiący, bardzo pyszny. Pieczarki już się fajnie zaczynają rumienić, więc czas na cebulę. Z czosnkiem jeszcze poczekam. Nie przejmujmy się tym, że w tej chwili na patelni brakuje tłuszczu, bo pieczarki go trochę wchłonęły. Za chwileczkę będziemy dodawali bulion, śmietankę, więc spokojnie. I jak już cebula się trochę zeszkli, dodajemy czosnek. Smażymy dosłownie małą minutkę, żeby się nie spalił. Do tego wszystkiego dodaję dwie łyżki koncentratu pomidorowego. Taki podsmażony y, koncentrat pomidorowy nadaje nam o wiele y, fajniejszego, mocniejszego smaku. I zobaczcie, zaczyna się przyklejać do patelni i to jest bardzo y, ważne, żeby właśnie tak było, bo to są smaki, to jest y, to, co najbardziej lubimy. I teraz tak, wlewam troszkę bulionu, bo za chwilę jeszcze musimy dodać czerwoną paprykę. I teraz to nam się wszystko odlepi.
Spójrzcie tylko, jak fajny sos się zaczyna robić. I niech to się chwilę tak y, poddusi, a ja pokroję dwie papryki. Będę kroił je w paski. Dodam jedną papryczkę chili. Papryka słodka pokrojona, papryczka chili pokrojona, więc jeszcze musimy dodać trochę papryki w proszku, dlatego że to jest kurczak w sosie paprykowym i, i tu właśnie papryka gra główną rolę. Dodam płaską łyżkę. Zobaczcie, jak sos fajnie zgęstniał. I dorzucam paprykę. Chili również. Następnie wlewam resztę bulionu. Wlewam śmietankę. Delikatnie przyprawię solą, pieprzem. Wrzucę kilka gałązek rozmarynu i tymianku. To są świeże zioła, ale wrzucę je w całości, żeby można było je później wyłowić. One mają nadać tylko pięknego aromatu. Teraz wkładam kurczaka, tego, którego rumieniliśmy wcześniej. Patelnię przykrywam i będę dusił jakieś dwadzieścia minut i obiad gotowy. No i mój kurczak w sosie paprykowym jest już gotowy, więc podajemy. A podawał go będę z gniecionymi ziemniakami. Najlepiej smakuje. A no, jeżeli uważamy, że ziemniaki za bardzo, wiecie, wpychają w boki, to możemy podać to z ryżem.
Sos jest aromatyczny, zawiesisty. Spójrzcie, nie jest za gęsty, za bardzo mączny. Po prostu taki idealny. I voilà. Spróbujmy. Kurczak jest delikatny i nie ma kości w środku. Kość mamy na wierzchu. Mm. Wow, pychotka. Lekko pikantny sos. Bardzo paprykowy. Uwielbiam. Mm. Wow. Takimi obiadkami to ja się mogę objadać. Dołożę sobie jeszcze kurczaka. A co, nie mogę? Jest po prostu pyszniutki. Jeszcze trochę sosu. Mógłbym nie przestawać. Mm. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego i takich prostych i szybkich, a przede wszystkim pysznych obiadków. Mm.